Witam was, ja jestem Garneku, a to jest kolejny odcinek Dreamworld Tomb Raider. Tomb Raider. Gramy sobie na padzie. Tak chciałem zobaczyć, jak to się gra na padzie. I widzę, że jest chyba trochę za cicho gra. Muszę ją podgłosić, okej. Teraz będzie chyba dobrze, co? Jak się to na padzie gra? Co my to robiliśmy ostatnio? Nie pamiętam. Tutaj, ta? Tak mi się wydaje. Nie, no niby ta mapa jest otwarta. Chyba dobrze idę, co?
O, mordę, mocna rzecz. Jak pójdziesz na ceremonię pijany, ojciec Matias poderżnie ci gardło. Wiem, kiedy przestać. Trzymaj gębę na kłódkę. Słyszałem, że złapali kilka kobiet. Cholera! Potrzebuję pomocy!
O! Nie ma żadnego wspomagania, gramy na padzie. Ło! Ale mis. Znowu mis. Co jest? Ach, tu ogień jest. Cholera, <laughs> jak się ciężko na padzie gra. Dawno się nie grało w nic na padzie, to tak idzie. Szlak by... No raz, no dziękuję, raz chociaż trafię. Jak to się broń zmienia? Tym jest ten tryb. To jest skok. To jest to. To jest to. Tym pewnie, co? A, no tak, w sumie dostosowane w miarę. Reload. Teraz trzeba ogarnąć ten. Dobra. Krzyżykiem jest reload. Bardzo dobrze. Łuk, czyli góra, tak i srak. Jak to się robi? A! Tym? O, tak. Nie, nie, nie tak. Tu. O. I ciśniemy. No! <laughs> Czego ja się śmieję? Przecież właśnie zginąłem. Ja bym sobie, wiecie, nie chcę grać na klawiaturze. Ło, karta graficzna mi się pali. Jara się tą grą chyba. Rzeczywiście. Wybaczcie, muszę zwiększyć obroty tej karty. Możliwe, że będzie ją teraz słychać. No chyba ją słychać lekko. Muszę ją kontrolować, bo już się ostatnio są jaja z nią. No są jaja. Żeby mi tylko nagrywania nie wywaliło, to wtedy nagranie w plecy. Jak dojdzie do 60 stopni, to będzie trzeba ją wyłączyć. No, 53 jest.
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam?
Jestem Sam. Nic ci nie jest?
Laro, czego oni ode mnie chcą? Rytuał ognia? Co to ma kurwa być?
Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd.
Proszę, proszę, pomóż mi, Laro.
Obiecuję. Obiecuję ci, Sam.
Hej! Zabrała twoje
O nie!
Sam! Sam!
Proszę nie!
Zostawcie ją, sukinsyny! Nie zbliżajcie się! Cholera. Okej.
Trzeba ratować przyjaciółkę. No nie ma co, no muszę tam zejść, no. Dobra, na dachu wylądujemy. A może.
O, co to było do diabła? O, podkorek! Zbiornik pełny!
Nie zabiło go!
Kurwa! Cholera, nie!
Kurdyba.
Hej, łap to!
Ach. No nie no, z karabinu to sam mogę strzelać. Trzeba ich przeszukiwać, zapomniałem o tym.
Pilnuj, ja pójdę sprawdzić, co się dzieje. Chodź, coś się stało.
Zrobimy tak.
Słyszysz to?
No. Oj, spadł? Ja jestem chyba... Tak, spadł. No chodź.
Zapłacisz
Ha, ciota. TAI. Już się przyzwyczaiłem do pada. Okej. Góra, dół, góra, dół. Wolę górę. To pewnie zły wybór, co? No to pewnie jakiś skradankowy wybór. O! No proszę.
Dookoła nie da rady. Muszę jakoś przejść.
No to spróbujemy, co? Jump. Jump. No nie no. Nie, można było się O, minigierka. Kurde. Chyba mi dobrze idzie, co? <laughs> O Jezu. No to mi nie wyszło, przyznaję. No nie. Zazwyczaj w takich grach po prostu jest przegrałeś i koniec. A tutaj jest jeszcze nawet animacja, ludzie, już wiecie. Widzę, że twórcy gry się postarali, ale... Ale jaka ta animacja? Wolę nie wiedzieć, co się by stało, jakbym wszedł w te śmigło. O, teraz mi wyszło. Gdzie mi skręcasz? O, już, tak? Co? Nagle wszystko się sypie. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Uciekaj stamtąd. No spadochron, wiesz. Otwieraj go, nie wiem, przycisk X. B. Ho, ho, ho. Dobra ta gra jest, przyznaję. Twórcy mają nieziemskie pomysły. Też tak lecieć tak... No nie wiadomo, jaki tu wiatr wieje, no dobra. Przyznaję. Dała radę, patrzcie.
Procek 35 stopni, ładnie. O, 45, jakieś dziwne skoki. Polecam program Speedfan. O, już blisko. Trzeba teraz się w górę przebić tylko. Zaraz tam będziemy. Z moimi umiejętnościami łucznika. Szukaj apteczki. Czy tak jestem ranny? Krwawiące rany. Mogę się tak zabić? Ja się zabijam, tak. Robiąc triki. O, tak, tak, jeszcze. Ale mi drży padł.
Może na pokładzie jest jakaś apteczka.
No, przypominają trochę Far Cry'a dwójkę. Tu coś widzę.
Złapaliśmy więźnia, ukrywał się w dziupli. Somalijczyk właśnie dokręca mu śrubę. A co z tym drugim? Nic.
Mogę strzelać? Mogę.
Trzeba szukać dalej. Dobra, zobaczmy przy helikopterze.
O, to bolało.
Szlag by trafił. Jak ja to mam zrobić? Czy stąd nie przyszedłem? Tak, stąd przyszedłem. Czyli zostało mi... No nic mi nie zostało. Na górę muszę wejść. No nie chwycę się.
To zbyt bolesne.
Tu jeszcze coś zostało, co? No.
O, ale cuchnie.
No i patrzcie, no. Skąd ona to wyciągnęła? No nie wiem.
Nie wiem, o co ci chodzi. Proszę. Kłamiesz. Wiem, że uciekł razem z tobą. Proszę, ja nie. Ja nie. To ci utrudni język. Gadaj! Mów, gdzie on jest!
Straszne, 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 bardzo straszne.
Boże drogi.
Jak oni go zabili?
Koniec przedstawienia, wracać na stanowiska. Co tam się kurde dzieje? Somalijczyk. Poniosło go.
<laughs> Somalijczyk.
Znowu? Jakieś ślady starego? Nie. Twardy z niego sukinsyn. Potrzebuję pomocy!
No miał go zabić. Nie było headshota! Cholera, będzie ciężko.
Mam ją na muszce!
Cyk. Cyk. Ach, ach, ach.
Idę po...
No spróbuj.
Teraz umrzesz!
Nie!
Należysz do mnie!
Jest ciota z ciebie. To boli przecież, co ja robię? Nie mogę tak skakać teraz. O! Rewolwerowiec. No cóż. <coughs> Trzeba się takim urodzić. No dobra. Próbuję przejść tą grę może niedługo. Znaczy no 30% jest też to dopiero, więc trochę jeszcze mi to zajmie. Musi ta apteczka gdzieś tu być. Tutaj. O, do shotguna mam full. Lubię tego shotguna, będę go ulepszał. Nie mogę skakać, nie? Ajajaj. Przejdziesz tu? No chociaż tu, no. Brawo. Ah! Ładnie. Do karabinu. Słabi ci przeciwnicy coś. No tu już musi być apteczka. Co ja tu mam zrobić? Aha. Cyk, cyk. Skąd ona ma siłę, żeby ciągnąć to jeszcze? O, ciekawe. Tak, tak, jak oczywiście na końcówce drogi jest znów pobijana. No bierz to, musi, no pewnie, że jest apteczka na pokładzie, no musi być, przecież to jest z BHP, człowieku. Aha. Jest taśma. Człowieku.
Wybacz.
Taśma stary pistolet i można zrobić wszystko, nawet zegarek ci tacy ludzie zrobią. Co ona go maca? No zostaw go. Czy to za pałki? Zapalniczka. No i po co mi zapalniczka? Lepsze to niż krzemień, no dobrze. Aha, będzie ogrzewać ranę. Aha, no dobrze. Będzie krzyczała nam na bank. Ale to pomaga przynajmniej.
Spisała się Lara. Dłuższy będzie odcinek, bo jak zauważyłem, że nie lubicie krótkich odcinków, takie 30 teraz będzie. Ten odcinek. Może 30. Jak nie będzie 30, to najwyżej nagram 2 po 20. Myślę, że się zmieszczę. Spokojnie je wrzucę. O. Strzały zapalające, bardzo fajnie.
Roth, słyszysz mnie? Roth!
Lara, jesteś cała?
Tak, w porządku.
Twój głos mówi co innego.
Roth, nic mi nie jest.
Gdzie jesteś, dziewczyno?
W jakiejś wiosce koło ufortyfikowanego pałacu.
Ja cały czas schodzę ze wzgórza. Jak udało ci się tam tak szybko dotrzeć?
Długa historia.
Widzę stąd całe miasteczko. Jesteś koło tej dużej bramy?
Właśnie idę w jej stronę.
To ta owca! Tam! Ognia! Ognia!
Ha! Ha! Dobre, dobre. Ty, te strzały to... Dobre te strzały, ale... Pyk! Nie zapalił się? Jak to nie zapalił się? Fajne te strzałki. O Jezu. Wy to widzieliście? Nie mam pojęcia, czy wy to widzieliście. Szajken do mnie napisał. Czekajcie. Nie widzicie tego. Dobra, napisałem mu, że zaraz będę z nim grał. Może coś teraz też nagramy z tego, ale... Bo chcę z Crysisa sobie zagrać. Ale ich tam dużo.
Ile tego ołowiu jeszcze przyjmę? Jezu! No nie! Zginąłem! Ale słabo! To Jezu! O Jezu, komuna! Yeah! Yeah! Yeah. Czy to nie zapala, jak na przykład obok strzelę? Dobra, już się przyzwyczaiłem do pada. No tak, powiedziałem i nie trafiłem. O, zarąbiście, nie? A, musi być napięty na maksa, żeby to zapaliło. To dziwne bardzo. No spróbujmy. Możesz mnie posmyrać co najmniej. A ty dziadu. O, słabe to było. Trzeba było poczekać. Gdzie? O, przeżył to. Jezu, nie! Znów! No ten sam koleś, nie? Ten koleś na górze jest jakiś dziwny. Tyle wam powiem. Ja nie rozumiem. Nie, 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 nie. Już, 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 już. I kurde. Zawsze wy mnie rozwalacie. No patrz, no. No gin, no. Ale twardy koleś, nie? No wreszcie. Trzeba w banie strzelać jednak. Gdzie tam jeszcze zostało? O, tu jest jakiś. Będę w banie strzelał. No tak, spróbuj mnie otoczyć. Nie trafiłem. Też nie trafiłem. O ty! O. Ha. Ciach. Ajajaj. O, patrzcie, o, zginął wreszcie. Co, jakiś twardszy? Cholera.
Ja. No odwalcie się od mnie, muszę sobie życie zregenerować. Dobrze. O. Oho ho! Oho ho! No, porządny FPS się z tego zrobił. Były strzały. 4 tylko. No. Dobra, przeszukiwać trzeba tych ludzi. Mogę skakać. Gdzie ten koleś tu zginął? Zniknęło ciało. Ciała poznikały. Ale słabo. Gra dostaje minus ode mnie. A tutaj są jeszcze ciała. Ale nie... O, mogę przeszukiwać. Już myślałem, że nie mogę. Słabo, bardzo słabo. Tu było na górze ciało. Też strzały są jakieś. Też coś jest. A! Dobrze. Chciałem tego użyć. Ej, nie chwyciło. No. Po co ja to zrobiłem? O, da się wejść. Czego ona się do tego nie chwyciła? Czy tylko jedną stronę działa? Really? Man? Really game? Zaraz sprawdzimy to. No właśnie, jest to. No chyba w jedną stronę. Yeah. Parkour po mieście, najlepszy w mieście. Najlepszy w mieście. Najlepszy. Taka piosenka mi się zdaje, że była. Czy ja pierniczę? Ha! Ale tu byśmy skończyli ten odcinek. W następnym odcinku może już uratujemy naszą przyjaciółkę. To było na tyle, cześć.